Bo przecież jak gdzieś wkładam hajs, próbuję go pomnożyć, tracę, no to muszę znowu nazbierać hajs, ponieważ inwestuję tyle, ile mogę stracić, czy mogę w jakiś szybszy sposób sobie odrobić. Bo mi się nigdy nie zdarzyło, żebym zainwestował wszystkie oszczędności, aczkolwiek miałem taką historię w życiu, że większość swoich oszczędności wrzuciłem w koparki krypto.
Więc pytanie, bo w momencie, kiedy te pieniądze dalej są w inwestycjach, to ile z tego możesz stracić? I tutaj już trzeba to znacznie przewartościować, bo to już się nie robi tylko i wyłącznie twój wkład, tylko to naprawdę zaczynają się robić kwoty, które mogą już w jakiś sposób wpłynąć na to, jak ty sobie będziesz żył, albo co ty sobie kupisz, czy czym kogoś nie obdarujesz. Więc jeżeli te kwoty już zaczynają się robić duże, a często mamy coś takiego, że um, jeżeli widzimy daną pozycję, znaczy dany procent zysku w inwestycjach i te kwoty już są dla nas takie, które no nie spodziewalibyśmy się, że one mogą tam dojść, to zaczynamy mniej wygodnie czuć się z tymi pozycjami, które mamy. Jeżeli nie czujemy się z tym wygodnie, to to jest dość mocny sygnał do tego, że chyba pora coś z tego wyjąć dla siebie. Że pora coś gdzieś indziej przełożyć albo w ogóle nie przekładać, tylko wykorzystać i wynagrodzić siebie za pracę, którą się wykonało. Więc systematycznie moim zdaniem trzeba to obserwować, bo tak jak powiedziałem na początku, to się będzie zmieniać. To nie jest tak, że zakładamy sobie raz i tak zostaje, tylko w miarę upływu czasu ta kwota będzie inna.